Witamy Państwa bardzo serdecznie. Dzisiaj spotkanie z autorem monografii o wielkich dziełach Jędrusia Jasińskiego, Pierwsi po Hubalu, Odwet Jędrusie 1939-1945. To jak gdyby podsumowująca monografia tego, co do tej pory wiedzieliśmy o tych dwóch organizacjach, o samym Jasińskim. Pan profesor od wielu lat już badał tą problematykę, a tu w Mielcu i Jasiński, i Jędrusie to właściwie jedna wielka legenda i ludzie zawsze utożsamiają tą działalność konspiracyjną właśnie z Jędrusiami. Cieszy nas bardzo to, że mogła się odbyć tutaj promocja tej świetnej książki i prosimy o kilka słów, jak trwały prace, ile i jak długo Pan już zajmuje się tą problematyką.
Na początek chciałem serdecznie podziękować panu dyrektorowi za zaproszenie, bo nie ukrywam, że bardzo mi zależało na tym, żeby tu w Mielcu być, wszak twórca i Odwetu, i Jędrusiów Władysław Jasiński z Mielcem bardzo mocno był związany. Tu w zasadzie to miejsce go ukształtowało jako człowieka, stąd cieszę się z tej promocji. Praca, samo pisanie książki to jest około 2 lat, ale jak pan dobrze wie, jest pan sam historykiem, najbardziej pracochłonne jest zbieranie materiałów.
Dokładnie.
I ja miałem to szczęście, że parę ładnych lat temu trafiło do mnie archiwum Tadeusza Szewery, jednego z najmłodszych żołnierzy Jędrusia, który po wojnie bardzo mocno działał w środowisku kombatanckim Jędrusiów, zbierał relacje. I kiedy przed śmiercią otrzymałem od niego te zebrane przez lata przez niego i przez jego kolegów dokumenty, widząc ich wartość, widząc ich znaczenie, uznałem, że no ciąży na mnie jakoby swoisty obowiązek zajęcia się tymi materiałami, stąd decyzja o dalszych poszukiwaniach, uzupełnieniu tych materiałów i decyzja o napisaniu książki. Także to było swoiste spełnienie, myślę, testamentu tego kombatanckiego środowiska, z którym przez wiele, wiele lat byłem również i osobiście związany. I myślę, że tak jak pan powiedział, powstała pierwsza naukowa monografia, która zebrała dotychczasową wiedzę, ale to, co myślę w książce najcenniejsze, to to, że udało mi się dotrzeć do materiałów, do relacji, do dokumentów do tej pory nigdzie, nigdy nie publikowanych i myślę, że one stanowią o takiej największej sile tej publikacji.
Właśnie myślę, że oprócz podsumowania Książka w znaczny sposób poszerza także naszą wiedzę dotychczasową i o Odwecie, i o grupie partyzanckiej Jędrusie, i o samym Jasińskim, tutaj jakże mocno wrośniętym w środowisko mieleckie. Ale przede wszystkim, jeśli chodzi o Mielec, to tutaj Jasiński i Jędrusie znani są z tego, iż rozbili więzienie mieleckie. I to jest jak gdyby chyba największa ich akcja zbrojna, jaką przeprowadzili. Jedna z największych w ogóle w historii polskiego państwa podziemnego. Jest to akcja, która obrosła legendą. Komuniści usiłowali się podpiąć pod nią. Oczywiście to w tej chwili zostało wyprostowane, ale w Mielcu tutaj słowo Jędruś, Jędrusie jest zawsze utożsamiane z działalnością konspiracyjną, choć przecież także działały środowiska Armii Krajowej i nie tylko, i nie tylko.
Rzeczywiście, ten, tak jak pan powiedział, ten Mielec nie tylko przez miejsce urodzenia czy miejsce wychowania tutaj się Jasińskiego, ale przez tą słynną akcję z marca 1943 roku na więzienie mieleckie. Przypominam, że kilkanaście dni wcześniej podobną akcję przeprowadzono również i na więzienie w Opatowie. I rzeczywiście te dwie akcje Jędrusiów rozsławiły jeszcze w czasie okupacji ten oddział. Przypominam, że dwa razy próbowano rozbić więzienie mieleckie przed Jędrusiami. Próbowali tego dokonać żołnierze tarnobrzeskiego Kodywu. Te dwie akcje zakończyły się niepowodzeniem i dopiero decyzja Okręgu Krakowskiego Armii Krajowej, by użyć do tej akcji Jędrusiów, sprawiła, że udało się nie tylko rozbić więzienie, ale uwolnić więźniów, w tym w zasadzie całą komendę Tarnobrzeskiego Obwodu Armii Krajowej. Rzeczywiście, tak jak pan wspomniał, to ta akcja rozbicia więzienia, ona miała jakby drugie czy podwójne życie, bo z jednej strony narodziła się ta legenda, jeszcze okupacyjna legenda o wielkich czynach Jędrusiów, a z drugiej strony tuż po zakończeniu wojny najpierw tę akcję przemilczano, jak wszystkie dzieła związane z Armią Krajową, a potem dokonano haniebnej rzeczy, mianowicie przypisano tę akcję partyzantom Gwardii Armii Ludowej. Dopiero trzeba było odwilży 56 roku i pierwszego artykułu Tadeusza Szewery w tygodniku Po prostu, żeby rzeczywiście to historyczne kłamstwo w jakiś sposób odwrócić.
Nie do końca jeszcze, dlatego że druga tablica, która się pojawiła, przypisywała rozbicie więzienia grupom partyzanckim, bez wymieniania nazwy. Jeszcze wtedy komunistom nie mogło przejść przez gardło słowo Jędrusie. Dopiero kolejna tablica po 1989 roku jest tą właściwą, która w sposób rzeczowy opisuje to, co się wydarzyło. Książka świetna, świetnie się ją czyta. Zachęcamy wszystkich Państwa do tego, aby ją kupić. Można ją nabyć w Mieleckim Muzeum. Cena 60 zł. Zachęcamy wszystkich do czytania. Dziękuję bardzo za spotkanie i za przybycie tutaj i za świetny wykład promujący monografię o Jasińskim, o Odwecie, o Jędrusiach.
Ja również dziękuję za zaproszenie, dziękuję, że mogłem tutaj spotkać się z czytelnikami, mając nadzieję, że książka będzie żyła swoim życiem, bo czytelnik dla każdej książki jest najważniejszy, stąd zachęcam do tego, by książkę rzeczywiście nabyć, przeczytać.
A czyta się ją świetnie, powiem szczerze. Ja, będąc na urlopie, wziąłem ją ze sobą i, że tak powiem, w kilka dni przeczytałem z zapartym tchem, chociaż problematykę wydaje mi się, że dobrze znam.
Dziękuję na koniec również za te miłe słowa. Dziękuję, panie dyrektorze.
Dziękuję również, dziękuję za przyjazd, za spotkanie.